Cześć, witajcie na moim kanale w pierwszym filmiku w 2017 roku. Jeden materiał już widzieliście, który się pojawił, ale on był zaległy, bo wcześniej nie mogłam go wstawić. Natomiast to jest taki pierwszy filmik, gdzie siedzę i sobie z Wami gadam. Bardzo, bardzo się stęskniłam. Już dawno takiego filmiku nie nagrywałam. Mam nadzieję, że wy też się stęsknicie trochę za mną. Korzystając z tej okazji chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia noworoczne. Mam nadzieję, że to będzie najlepszy rok Waszego życia. Życzę Wam spełnienia marzeń, zdrowia, radości, żeby ten rok był pełen niespodzianek, oczywiście pozytywnych. Mam nadzieję, że aura, która jest mimo wszystko styczniowa, taka szarobura, Was nie dopada i jesteście zadowolone i optymistycznie nastawione do nowego roku. Mam nadzieję, że tak jest. Pewnie jest u Was zimno, nie wiem, ale raczej wszędzie jest zimno, był strasznie mroźny weekend, <laughs> mega. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że dobrze się czujecie. Pomyślałam sobie, że nagram dzisiaj ten filmik z haulem wyprzedażowym. Pomyślałam sobie na początku, że już tego trochę później, ale to nie miałoby za bardzo sensu, dlatego że tych rzeczy prawdopodobnie już by nie było, a tak to może coś Wam wpadnie w oko, coś Wam może się spodoba i może okaże się, że też będziecie chciały ruszyć na podbój sklepów. Ja miałam parę rzeczy już w głowie, które chciałabym sobie kupić, które jeszcze nie były na przecenie i jak się zaczęły te przeceny, to ruszyłam i stwierdziłam, że złowię sobie parę takich pisów. Większość z tych rzeczy jest z Zary i muszę Wam powiedzieć, że w tym roku trochę zaszalałam z butami, bo sobie kupiłam aż 3 pary butów. Pierwsze z nich to są takie baleriny, które bardzo mi się spodobały. Myślę, że większość z Was je zna. To są takie skórzane baleriny z przewrotnymi wiązaniami przy kostce. One bardzo fajnie się sprawdzają do takich spodni 7/8, w których ja się ostatnio zakochałam i cały czas w takich spodniach chodzę. Bardzo mi się podoba sposób, w jaki one są w ogóle tutaj wiązane. Też można, niektóre osoby twierdzą, że można je w taki sposób założyć, ale mi się podobają właśnie tak oryginalnie, jak mają być, czyli tutaj przy kostce. Detale są bardzo fajne, one są bardzo miękkie, bardzo wygodne i tak naprawdę na ile one mi starczą, to tego nie wiem, bo to są buty sieciówkowe, natomiast ja nie mam jakoś z tym problemu, żeby takie buty kupić. One też były w bardzo dobrej cenie. Oczywiście one się rozeszły jak świeże bułeczki. Wiem, że były też jeszcze czarne z granatową kokardą, były też beżowe, takie wodorowo-różowe, to też były fajne. Natomiast mi zależało na tym, żeby to była taka klasyka z jakimś małym, takim przewrotnym detalem, takim pazurem, można powiedzieć, i to mi się udało. Cieszę się, że udało mi się je znaleźć i one kosztowały, już Wam mówię ile, i nawet Wam dam ten kod do zeskanowania, 69 zł. Ja akurat wzięłam sobie rozmiar 36.
Nie wiem, czemu ten fokus nie łapie znowu, kurczę. Ja sobie wzięłam rozmiar 36, możecie też sobie ten kod zeskanować, dlatego że ten 37 czasami z Zary jest dla mnie ciut za duży. Znaczy fajnie byłoby dla mnie, najlepiej dla mojej stopy, gdyby tam były połówki, natomiast jeszcze się nie spotkałam z tym, przynajmniej w Zarach, w których byłam. Bardzo te buty mi się podobają, świetnie wyglądają na nodze i tak jak Wam mówię, do tych spodni 7/8, czy nawet do jakichś spódniczek. Myślę, że będą robiły fajnie stylizację, nawet dżinsy, biała koszula klasyczna, gdzie fajnie to wyglądało. To są pierwsze buty, które sobie kupiłam. Drugie buty od razu mi się tak strasznie spodobały i wiem, że może Zara to... Znaczy zastanawiałam się, czy w ogóle w Zarze wziąć sobie takie klasyczne czarne szpilki, ale jak je założyłam, to stwierdziłam, że one są bardzo dobrze wyprofilowane, mają fajną wysokość obcasa, rzeczywiście są jak na tę wysokość dość wygodne i podoba mi się to, że one są z takim czubem, że są lakierowane. Ja kiedyś miałam takie buty z Aldo z okrągłym czubem i one były bardzo wygodne i na bardzo długo mi starczyły, no ale w końcu się rozwaliły, bo nosiłam je <laughs> na zabój, można powiedzieć. Bardzo podoba mi się detal, którym jest ten but tutaj, można powiedzieć, tak obklejony, no bo raczej to nie jest obszyte, taki niebieski w środku. Podoba mi się ta szpilka, podoba mi się to, że tutaj jest taki owal. Nie wiem jak z tym obcasem, prawdopodobnie będę musiała je wymienić po jakimś czasie, te fleki u szewca. Natomiast bardzo mi się spodobały, uważam, że świetnie wyglądają właśnie też znowu. Dżinsy, biała koszula i takie szpilki, do tego jakiś kapelusz, torebka i mamy świetne looki, oczywiście duże okulary. Te buty kosztowały 139 zł. Tutaj jest kod, też Wam pokażę, żebyście sobie mogły go skanować. Nie wiem, czemu ten fokus mi nie łapie, jakoś tak, nie wiem czemu. Zresztą te wszystkie rzeczy zobaczycie na mnie, jak to wygląda. Myślę, że te buty bardzo fajnie będą się sprawdzały tak naprawdę do każdej figury, do każdej stylizacji, takiej bardziej eleganckiej, chociaż można na pewno je połączyć z jakąś bluzą. I warto w nie zainwestować, tym bardziej, że one chyba kosztowały, bo tutaj jest akurat cena, tutaj nie ma tej metki z przecen, ale one były na przecenie, bo one chyba kosztowały 239 zł i były przecenione właśnie o stówę. Więc stwierdziłam, że sobie je wezmę. Kolejne buty, <laughs> ale to już ostatnie, obiecuję. To są buty, na które już od jakiegoś czasu miałam ochotę, ale zastanawiałam się, czy w sumie one mi się tak sprawdzą, bo to są zdecydowanie takie buty, które robią look. Na przykład jeansy, jakiś biały t-shirt i to, i marynarka granatowa albo czarna. Ale stwierdziłam, że jednak ten obcas wygrał, bo on jest niższy, więc będą takie, można powiedzieć, do latania, jeżeli to w ogóle jest możliwe, w takich <laughs> szpilkach latać. Ale bardzo mi się spodobał kolor tych butów, podoba mi się to, że one są dość niskie, mają fajny obcas, są takie dość niestandardowe, mają bardzo fajne wyprofilowanie, bardzo ładnie ta stopa leży. Mają fajny tutaj właśnie ten detal z imitacji skóry węża i one kosztowały, słuchajcie, 89 zł. I te buty kupiłam też w rozmiarze 36, nie wiem czemu, ale akurat wyjątkowo te buty czekajcie, tak, ja tak Wam pokażę ten fokus. O, myślę, że teraz jesteście w stanie sobie ten kod zeskanować. Wyjątkowo te buty wydawały mi się dość duże, jak na rozmiar 37, dlatego sobie wzięłam 36, a te wzięłam 37, więc to w sumie zależy, chyba trzeba jednak mierzyć. Możecie też oczywiście zamówić te rzeczy online i później je na przykład oddać. I ostatnią rzeczą z Zary, to w sumie już jeszcze dwie rzeczy tylko, <laughs> nie będzie może taki duży haul, ale ostatnią rzeczą z Zary, którą sobie kupiłam, to są czarne, zwykłe spodnie. To są takie rurki, właśnie 7/8 z bardzo fajnym detalem na dole, czyli zwykłym obcięciem, ale tutaj mają jeszcze takie trochę postrzępione te nogawki, mają też jakieś dziury. Podoba mi się to, że one są takie troszeczkę sprane. Nie wiem, czy kamera oddaje tutaj do końca ten kolor. Nie jest to taka głęboka czerń. Myślę, że na co dzień te spodnie są świetne. To jest rozmiar 34, one kosztowały 79 zł. Też Wam tutaj pokażę ten kod, żebyście mogły sobie zeskanować, jeżeli miałybyście ochotę. Jeżeli dobrze pamiętam, one jeszcze były na stronie, kiedy wczoraj sprawdzałam, także możecie sobie sprawdzić. Bardzo dużo było tych spodni rzeczywiście w tym roku w Zarze. Bardzo mi się one podobają, bo one tak naprawdę pasują do wszystkiego. No, czarny jeans to chyba większej filozofii tutaj nie ma. On na pewno nam się sprawdzi. Ostatnia rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to jest taka dość nietypowa, dlatego że ja kiedyś takie spódnice nosiłam, jak miałam, nie wiem, może 10-15 lat. I zapragnęłam ponownie ją mieć i w sumie żałuję, że sobie nie zostawiłam tamtej spódnicy, którą miałam, bo nie wiem nawet, nie jestem pewna, czy ona nie była też z Pepe Jeans, ale ona chyba była z Big Stara, już teraz nie pamiętam. Dawne czasy. Ale postanowiłam, że kupię sobie taką spódnicę. Bardzo ona mi się mega spodobała. Nie wiem, to była taka miłość od pierwszego wejrzenia, jeżeli w ogóle można to nazwać. Ja kupiłam sobie tą spódnicę w Van Graafie.
I tutaj już widzicie, bo ja trochę te rzeczy trzymam w tej torbie, żeby Wam pokazać. Więc na razie ich jeszcze nie nosiłam, no bo trudno, żebym Wam pokazywała zużyte rzeczy, już noszone rzeczy w sensie, ale nie pamiętam, bo nie mam tutaj paragonu, nie pamiętam, ile ta spódnica kosztowała. Ona była na przecenie w Van Graafie w Złotych Tarasach i jest to rozmiar XS. Ona kosztowała 119 zł, jeżeli dobrze pamiętam. Jest taka troszeczkę wyższa w talii. Ma guziki. To jest taka trochę w literę A. I stwierdziłam, że na przykład trampki, biała koszula i ta spódnica i jakiś wisiorek i kapelusz, okulary, torebka i już po prostu to jest świetny look na miarę jakichś, nie wiem, hollywoodzkich stylizacji, bo to jest tak klasyczny look, który sprawia, że każda dziewczyna wygląda świetnie. Myślę, że ta spódnica na pewno się przyczyni do wielu inspiracji w moich lookach i lookbookach, których też zamierzam dla Was nagrać, więc mam nadzieję, że ona się fajnie sprawdzi i też w zimę do jakiegoś swetra, do rajstop, kozaków za kolano na przykład, typu ze Stuart Weitzman albo Stuart Weitzman, <laughs> jeżeli ktoś sobie może na nie pozwolić. Myślę, że to będzie bardzo fajnie wyglądać. Słuchajcie, to tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że haul Wam się podobał. Mam nadzieję, że coś Wam wpadło w oko. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że te wszystkie kody się dobrze zeskanowały i będziecie mogły sobie sprawdzić je na stronie w Zarze. A spódnicę, tak jak mówię, w Pepe Jeans kupiłam w Van Graafie, natomiast Pepe Jeans są sklepy Pepe Jeans, nawet jest w Galerii Mokotów, jeżeli dobrze pamiętam i jeżeli on nadal tam jest, <laughs> to tam jest ten sklep, także możecie sobie sprawdzić to, na co macie ochotę, a nawet jeszcze ta spódnica fajnie by wyglądała z tymi balerinkami, także ups, wszystko mi leci. Także ja jestem bardzo zadowolona z tych zakupów, są to takie klasyczne rzeczy z małym twistem. To tyle na dziś, dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Buziaki, pa, pa.